Następny gołąbek z przeznaczeniem na aukcję. Jest to gołąbek koloru niebieskiego. Przepiękny samiec, zaraz pokażę jego budowę. Gołąbek jest na mojej obrączce, czyli jest PL-M.PAWUL-24-38. Oczywiście do tej obrączki jest również obrączka z kartą z zeszłego roku 13238. Starałem się, żeby zawsze te końcówki się po prostu nakładały. Teraz powiemy więcej o gołąbku, o jego pochodzeniu. Może najpierw o budowie. Gołąbek, jeśli chodzi o budowę, to jest perfekcyjny.
No tak.
Pod każdym kątem. Ma jeszcze 4 piórka do spierzenia. Jest to samczyk. Z pochodzenia
Lewandowskiego wysłał o zdjęcie.
tatą tego gołąbka jest gołąbek od Tomasza Czaplińskiego, gdzie obydwa rodzice były z DNA.
Lewandowskiego wysłał Szymon zdjęcie. No, Mikołaja nie byłem.
Była tak.
No byłem ja i ten Szymon, ale ponoć tak, Szymona, to Lewandowskiego.
Dziadkiem był syn olimpijczyka Marcina Kołbieli, razy wspaniała samica zakupiona na Pipie, również z DNA. A mamą bezpośrednio tego gołąbka jest córka mojego najlepszego gołębia życia 3-8, który wydał ponad 30 razy pierwszy konkurs i ponad 20 razy najlepsze lotniki, nie tylko w oddziale, ale w okręgu i w różnych kategoriach.
To byłeś? Nie, ja nie byłem na Gali.
Co mogę jeszcze powiedzieć? No, kolor przejął po moim 3-8, no budowę raczej też. Także jak ktoś chce, potrzebuje pięknego samca do rozpłodu, o prześlicznej budowie i wspaniałym pochodzeniu, serdecznie zapraszam do aukcji.
Czemu? To było zdjęcie.